Nie?
Cześć. Czy jeszcze nie dokończyliśmy czyszczenia, bo mamy magazynek, na to słusznie zwrócił Andrzej uwagę.
Wiadomo, że jest wunderwaffe, tak?
Słuchajcie, procedura jest generalnie zawsze ta sama.
No ale to jest kurwa kawałek porządnego kurwa metalu.
Pierwsze sprawdzamy, czy jest piasek, tak?
I zobacz,
Tutaj niespecjalnie, w związku z czym tak samo. Zmywacz, wypłukujemy ten brud.
kurwa są kurwa kolby się rozkładają,
Ja jeszcze dopytam odnośnie zmywacza.
Aha.
Zmywacz jest czym? Jaki on ma skład?
Fundamentem tego jest benzyna, natomiast składu no nie możemy powiedzieć, bo to wiadomo.
Mhm. A okej.
Natomiast pamiętajcie, że różnica pomiędzy nim jest tak. Oczywiście każdy producent ma swój skład, natomiast ten cleaner ma najwyższe na rynku ciśnienie. I to jest bardzo ważne, bo to wydmuchuje cały brud, wypłukuje go.
Prawda. Prawda.
A co ważniejsze, on nie jest, jego materiałem napędowym, że tak powiem, nie jest C O dwa, tylko jest miks gazu. W związku z czym to wysokie ciśnienie jest zachowane do samego końca puszki. Nie macie tak, że jeżeli macie połowę produktu, to zaczyna wam się tutaj lać woda, bo to jest bez sensu w naszym przypadku. My nie chcemy tracić czasu na lanie, szorowanie szczotkami, tylko używamy ciśnienia, tak? Spłukujemy.
Ale nie, no.
Zwróćcie uwagę, ta część tak naprawdę najbardziej pracuje w magazynku, nie?
Tak. Tak.
Zwróćcie uwagę, jak ona wygląda przed.
Wystarczy, że weźmiemy sobie momencik czyściwo. Może masz tam to białe, weźmy nowe.
Jest to wpływające, naprawdę. No ale to zrobisz, jak nic nie zrobisz.
Czy między tym szarym a białym różnica tylko jest w kolorze?
To jest folia. To nie przecieka, ok.
Folia, ok. Ok.
A to jest, yy, a to mamy yy, do wyczyszczenia. No i widzicie, no tutaj jest plastik, no to tutaj nie ma jakichś rewolucyjnych zmian, ale jest po prostu czysty. Wycieramy sobie to tak samo tutaj,
Załóżmy, masz zysk X, nie? Niech tam będzie, kurwa, przykładowo.
tutaj
Kurwa, klama kosztuje tam, załóżmy, nie wiem, dwanaście, niech szóstka będzie brutto zysku, kurwa. Z tego połowy, kurwa, teraz rozumiesz, kurwa, podatek.
i
Dwa, dochodówka i kurwa to nie
z zewnątrz, w środku, słuchajcie, ważne.
Słuchajcie, to się nie rwie.
Tak.
To naprawdę my tym ostro pracujemy. To nie jest coś, co się niszczy.
Widzicie.
Także ten, ten materiał jest dość odporny.
I teraz mamy, słuchajcie, to samo, co mieliśmy przy broni, czyli mamy to czyste, ale musimy to zakonserwować i zabezpieczyć antykorozyjnie. Ta sama procedura.
Idę się jakiejś wody napić. Dobra, poczekaj, to zrobimy to specjalnie.
I wycieramy. Wieje nam solidnie.
Widać to, że Tomek pił tą fajkę, znaczy ten kole, to tu się ładnie Tomek uśmiechnąć, żeby
Zobaczcie, materiał to jest struktura papieru, nie rwie się.
Widzicie? Nawet idzie przez ostre rzeczy.
Nie rwie się. Także jest to dosyć odporne i nie zostaje, co najważniejsze, z tych szmatek nie zostaje nic, żadnej włókniny nie ma na...
Nic się nie dzieje. Włóknina, tak.
Ja jedę w okularach.
Kurczę, nie chcę pytać, ile mnie policzysz za to czyszczenie.
O!
<laughs>
Zrobimy trzy szkolenia, będziemy kwit.
Jak widzą fajne wyczyszczenie.
<laughs> Nie, lubimy to robić naprawdę.
Nie, no,
Ja wiem, że może...
widać, że to są ludzie z pasją, poświęcili temu chwilę. Yy, tym bardziej myślę, warto zainteresować się tymi produktami.
Teraz tak, to żebym się nie pomylił, poczekaj, to, czyli to wchodzi nam tu.
Ale mówisz o Tomku, Tomku. Czekaj, bo ja idę sprawdzić Tomka, czy mi yy, okno pistolet jeszcze nie.
Też zawsze jak składam, to potem też trzeba się...
Trzeba się chwilę zastanowić, no bo magazynków nie czyści się często, prawda? Chociaż my na przykład rekomendujemy, jeżeli strzelaliście na zawodach na strzelnicy, gdzie jest piasek, no to oczywiście w wirze wojny zawsze te magazynki lecą na ziemię i wtedy zawsze warto, zawsze warto to przeczyścić.
Dzień dobry, czy to już działa?
Dzień dobry, czy co działa?
Działa to już?
No, czy to jest czyste? Nie, no bo po kolei, spokojnie.
Chłopie, jak w salonie piękności, kurwa.
No,
Jak, jak, jakbym kota oddał do tego człowieku. To...
weź, bo zepsujesz Andrzejowy film. Tu są chłopaki z J N C, też polecamy produkty.
O, sorry, przepraszam.
Zaraz przejdziemy do stanowiska obok, obejrzymy też z przyjemnością.
Czekajcie. Eee, w rękawiczkach jest to ciężkie, więc zaraz je chyba zdejmę. Eee, a, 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 a.
No spokojnie.
E, dobra, mam, mam, mam.
Dobra.
Jedno trzeba wydmuchać. To się wytnie.
I robota od nowa.
<laughs> Ale widzicie.
Zrób pauzę.
Popatrz, nie, ale nawet widzisz.
O, dobrze, że spadło, pach.
Widzicie? Po problemie. I po teflonie nic się tu nie przykleja, nic nie zostaje.
Czyli tak.
Powietrze to wydmuchuje. Tak, to tu, tutaj jakoś tak.
Teflon, czyli się ślizga.
O, co fachowiec, to fachowiec.
O.
Ten.
Dobra, jest, działa.
No i teraz tylko przetrzeć.
Sprawdzimy jeszcze. Jest git.
I zakonserwowane, i nic się z tym nie będzie działo, nie będzie wam rżygało.
Teraz uwaga, ja będę sprawdzał, czy to działa, jest rozładowana. O. Jest, wszystko git.
Działa.
Ok. E, powiedz mi na taki podstawowy zestaw dla do czyszczenia, co byś zaproponował? Dla ka-
I tu jest, i tu jest kolejne bardzo dobre rozwiązanie, dlatego że to jest nasze rozwiązanie, czyli jeżeli przychodzicie do sklepu, chcecie kupić pistolet, sprzedawca prawdopodobnie doradzi wam a propos pistoletu, doradzi wam a propos amunicji, może a propos kabury.
mm.
Co do czyszczenia, on nie ma pojęcia, wy też nie macie pojęcia. Dlatego mamy, słuchajcie, gotowe sety i gotowe rozwiązania. Jeżeli kupujecie pistolet, czyli tak jak Andrzej zapytał, gotowy zestaw do broni krótkiej. I w tym zestawie do broni krótkiej, jeżeli go sobie kupujesz, w środku mamy wszystkie produkty, których użyliśmy dzisiaj. O, W takiej podstawce, dzięki której możemy to wrzucić do środka. Mamy rękawice i mamy okulary ochronne oraz mydło Military Soap, które rekomendujemy po strzelaniu, dlatego że ono usuwa wszystkie metale ciężkie z waszych rąk. Po strzelaniu macie dużo ołowiu, zwykłym mydłem tego nie zmyjecie. Military Soap daje radę. I teraz co jest ważne jeszcze, jeszcze w tym pudełku, no bo oczywiście dostajecie środki, nie macie pojęcia, jak ich używać. Tutaj macie kod Q R, tu jest w wersji angielskiej, tutaj mamy opis po polsku. Kieruję Was do YouTube'a, gdzie macie instrukcję krok po kroku, jak używać naszych produktów. Także nie ma żadnych możliwości pomyłek, robicie dokładnie to, co my tutaj pokazywaliśmy dzisiaj na filmie, jak tego używać. Nie zastanawiacie się, nie sztukujecie produktów z wielu firm, nie szukacie na rynku powietrza do komputerów, olejku z firmy A, różnych rzeczy. Nie tracicie na to czasu, nie doktoryzujecie się, bo czas jest najważniejszy. Kupujecie gotowy zestaw z gotową instrukcją, odpalacie YouTube'a i jedziecie krok po kroku. Problem solved. Rozwiązujemy problemy, także my się na tym skupiamy.